Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale, a w dzisiejszym filmiku pokażę Wam drugi gadżet, przy pomocy którego bardzo szybko wyblendujecie oko. Pokazywałam Wam już kiedyś jeden i ten filmik cieszył się dużą popularnością, więc teraz inny gadżet, ale też równie skuteczny. Też przy pomocy tego gadżetu zrobicie bardzo, bardzo szybki makijaż oka i na pewno każdej z Was się uda. Będzie też w akcji paletka, którą pokazywałam Wam w poprzednim filmiku, paletka, którą dostałam w prezencie urodzinowym i w tym filmie pokażę Wam, czy się sprawdziła. Więc jeżeli taki filmik Was interesuje, to bardzo gorąco zapraszam Was do oglądania dalej. A makijaż oka zrobię paletką, o której Wam powiedziałam. Widziałyście ją u mnie w poprzednim filmiku. Jest to paletka marki zoeva, którą dostałam w prezencie urodzinowym. Bardzo mi się podoba. Jeżeli chodzi o kolory, to są takie bardziej w ciepłe tony niż w chłodne, więc te z Was, które lubicie pomarańcze i ciepłe odcienie brązu, będą z tej paletki zadowolone. Także raczej to jest paleta takich ciepłych odcieni. Będzie dobra dla tych z Was, które właśnie takie kolory lubicie. Teraz zbliża się jesień, więc po tego typu odcienie na pewno częściej sięgam. Mamy tutaj wśród tych dziesięciu cieni trzy cienie perłowe, a reszta to są maty. I te perły wydają się takie foliowe, natomiast one nie są foliowe, one bardzo ładnie wyglądają na powiece. Marka zoeva robi mm, cienie perłowe naprawdę na wysokim poziomie i one pięknie wyglądają na oczach, nie wyglądają tak tandetnie, nie podkreślają struktury powieki i mimo że w palecie wydają się takie właśnie, że będą nam tę strukturę, strukturę podkreślać, to jednak na oczach tego nie widać. Ja Wam pokażę trzy odcienie, a one są naprawdę fajne i uniwersalne. Zobaczcie, jaka jest pigmentacja tych cieni, przepiękna. Na powiece prezentują się bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o maty, to y, marka ta robi też bardzo dobre maty, które utrzymują się cały dzień. I te też tak się zachowują. Mamy tutaj jasne, mamy troszeczkę ciemniejsze, ale wszystkie one mm, są w odcieniach pomarańczu, więc nie ma tutaj cieni chłodnych, raczej wszystkie są w ciepłych, w ciepłej tonacji. Jeżeli chodzi o ostatni, ten ciemny brąz, to też jest w tonacji raczej ciepłej, ale nie jest tak mocno napigmentowany, nie jest taki, gdzie obawiałybyśmy się, iż cień nam się osypie, że albo stworzymy plamę, jej nie rozetrzemy. Można ich nie otrzepywać i śmiało nakładać na powieki. Ja bardzo lubię markę zoeva. Ja Wam mówiłam, że mam cztery palety, to jest piąta. Jestem z niej bardzo zadowolona. Ja wolę odcienie chłodne, natomiast na pewno będę po nią sięgała. Jeżeli chodzi o maty też, ale perły są przepiękne, zresztą zaraz zobaczycie na oczach, jak się prezentują. Wszystkich ich nie wykorzystam, wiadomo, w makijażu oka mogę wykorzystać tylko kilka cieni. Natomiast y, uwierzcie mi, że to jest naprawdę fajna paleta, tak jak powiedziałam, cały dzień się pięknie utrzymują, nigdzie się nie przesuwają, nic się z nimi nie dzieje. Więc moim zdaniem one będą bardzo dobre dla pań dojrzałych. Paletę kupiłam sama. Co jeszcze marka zoeva udoskonaliła, to lusterko.
Ale przejdźmy już do makijażu oka. Ciężko mi było zmyć z ręki te cienie, więc naprawdę są bardzo dobrej jakości, ale też potrzebny nam jest dobry pędzelek. Wielokrotnie pokazywałam Wam, że używam tego pędzelka i to jest pędzelek rewelacyjny. Ja Wam oczywiście podpiszę, wszystko macie w opisie pod filmem, więc tam sobie zajrzyjcie. Na sobie mam biżuterię z AliExpress, którą uwielbiam. Mam też bransoletkę do tego kompletu i ta akurat jest na mnie dobra, ale uwaga, zamówiłam sobie jeszcze kolejne łańcuszki, bo, bo naprawdę mi się bardzo podobają, więc pokażę Wam w którymś tam z filmików, ale dzisiaj makijaż oka, żeby nie przedłużać, przy pomocy gadżetu. Możecie sobie wziąć starą kartę do bankomatu, jakiś kartonik, ważne, żeby on był sztywny. Można też robić to przy pomocy chusteczki, przy pomocy ręcznika papierowego, ale ja preferuję raczej sztywne rzeczy i tutaj mam taki kartonik od sztucznych rzęs i będziemy robić makijaż oka właśnie przy pomocy tego gadżetu. Ja Wam pokazywałam przy pomocy plastra, ale też możemy wykorzystać tego typu kartonik i w tym momencie blendowanie jest naprawdę proste, łatwe. Opadającą powiekę pięknie sobie wyblendujecie, jeżeli nie umiecie, to też to zrobicie, więc polecam Wam ten gadżet, bo to jest drugi gadżet, który pokazuję i też go wykorzystuję, więc Wy również razem ze mną spróbujcie. Ponieważ w palecie nie ma takiego bardzo jasnego cienia, to jest minus, tak bym powiedziała, tej paletki, to ja swoją powiekę muszę czymś innym przypudrować. Posłużę się pudrem pod oczy marki Paese. Nabieram troszeczkę na pędzelek, lusterko i przypudruję powieki, tak żeby mi się lepiej te cienie blendowały, więc ważne wykonać ten krok. W wielu paletach są takie jasne cienie, no ale niestety w tej palecie nie ma, więc muszę sobie poradzić inaczej. Przysunęłam się tak, żeby było mi łatwiej i żebyście dobrze mnie widziały. I teraz tak, co ja robię? Przykładam kartonik, tak jakbym przyklejała plaster. Ja Wam pokazywałam filmik z plastrem, podlinkuję go Wam tak, żebyście mogły zobaczyć, bo może plaster lepiej będzie Wam pasował. No i zaczynamy blendowanie. Najpierw zacznę od wyblendowania sobie załamania. Można odwrotnie, ale dzisiaj zrobimy to w tej kolejności. Na pędzelek nabieram taki pomarańcz, zobaczcie, jak jest fajnie napigmentowany, nie będę go otrzepywać i blenduję sobie to załamanie, czyli robię takie ruchy w prawo, w lewo do tego kartonika. Kartonik nam w tym świetnie pomaga. I tym pędzelkiem to wszystko blenduję. Więc pędzelek jest świetny, bo służy zarówno do nałożenia, jak i do wyblendowania cienia. I zobaczcie, powstało mi coś takiego, widzicie, bardzo ładnie to wygląda, czyli oko już jest podkreślone, oko jest delikatnie już uniesione, mimo że jeszcze nie nałożyłyśmy innych cieni, to już ono się naprawdę fajnie prezentuje. Wycieram pędzelek, to może być ręcznik papierowy, to może być ręczniczek taki specjalny, który macie. Teraz wezmę cień ten najciemniejszy Nabieram na ten sam pędzelek. Zobaczcie. I troszeczkę go otrzepuję, ale niekoniecznie muszę to robić, dlatego że ym, on nie jest aż tak mocno napigmentowany. Tutaj, jeżeli chodzi o ten cień, to nie jest to taka mocna pigmentacja, żebym miała uważać, że mi się osypie. Yy, To jest i plus, i minus, no zależy dla kogo. Jeżeli ktoś lubi mocną pigmentację, no to będzie to dla niego minus. Natomiast jeżeli ktoś woli takie mniej napigmentowane, no to na, ta paleta będzie na pewno na plus. I teraz tak, przyciemniam sobie zewnętrzny kącik i blenduję jeszcze tutaj, tak żeby stworzyć coś takiego. I teraz posłużę się innym pędzelkiem. Wezmę pędzelek marki G S A P i teraz pamiętajcie jeszcze o czym? O wycieraniu, dlatego że no niestety kartonik się brudzi, więc musimy uważać, żeby nie pobrudzić się, jak będziemy go przykładać po raz drugi. I to wszystko delikatnie sobie razem tym pędzlem blenduję. I zobaczcie, jak ładnie już to wszystko wygląda. Oko jest uniesione, wyblendowane. Co jeszcze mi się podoba w tych cieniach, może tutaj nie wiem, czy to będzie tak dobrze widoczne, ale to to, że one się nie zlewają tak w jedną plamę, że widać, że tu jest ciemniejszy, natomiast wyżej mam cień jaśniejszy. I to jest zaletą właśnie marki zoeva, że oni swoje cienie robią w ten sposób, że one się nie zlewają, ale każdy cień, mimo że nakładacie jeden na drugi, ładnie widać i ładnie w siebie przechodzą. Chcę jeszcze wziąć trochę więcej tych cieni, więc tutaj mam taki, taką jasną morelę i tę morelę nałożę troszeczkę wyżej, czyli nad tym pierwszym cieniem. Wycieram kartonik, tak żeby nam się tutaj nic nie ubrudziło. I ponieważ jeszcze mam trochę miejsca do mojej brwi, więc jeszcze tutaj spróbuję sobie go delikatnie dołożyć, ale tak, żeby też nie podejść pod samą brew, bo to nie będzie zbyt dobrze wyglądało. Jak śpię, to czasami sobie odgniatam twarz, więc ta powieka jest trochę odgnieciona i, i nie będzie może to zbyt dobrze wyglądało. Ja jeszcze się posłużę lusterkiem y, z palety, bo wiecie, ja to robię y, do lusterka, które mam daleko od siebie. Nie mam problemu, że one mi się nie wyblendują. Naprawdę, naprawdę wyglądają pięknie. Teraz zastanawiam się, co położyć na y, całą powiekę. Zastanawiam się, który cień dać z tych y, pereł i wydaje mi się, że dam ten, ten średni, bo jest taki najjaśniejszy, takie złotko, taki różowo, nie wiem, morelowy. One troszeczkę inaczej wyglądają w palecie, te perły, a inaczej na oczach. A ten jest taki, taki miedziany. Spróbuję dać ten miedziany, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Więc tutaj już bez kartonika, bo kartonik nie jest mi potrzebny.
Jak pięknie przechodzą na oko i jak ładnie ten cień wygląda. Wiadomo, cienie perłowe zawsze troszeczkę mogą podkreślać powiekę, ale naprawdę uwierzcie mi, że to, te stosunkowo w niewielkim stopniu to robią, naprawdę w niewielkim. Ta powieka wygląda bardzo ładnie, więc no ja jestem z tych cieni zadowolona, ale w kącik damy sobie ten jaśniutki i posłużę się pacynką, dlatego że jednak pacynka najlepiej przenosi cienie perłowe. No on jest też dobrze napigmentowany, więc tu trzeba uważać, żeby go nie przenieść zbyt nisko. Trochę tutaj zbyt nisko mi się przeniósł, więc muszę sobie tutaj poradzić. Jeżeli chodzi o dolną powiekę, to panie dojrzałe raczej nie powinny nakładać cieni perłowych, więc lepiej niech to będą cienie matowe, ale troszeczkę w kąciku można sobie tutaj dołożyć. Jeżeli okaże się, że jednak wyszłyśmy troszeczkę za nisko, kartonik nam się odsunął i nie pasuje nam, jak to wygląda, więc mm, zawsze możemy się posłużyć jasnym cieniem i ja mam jasny cień też marki zoeva, ale jest to paletka Basic Moment, taka basicowa i biorę sobie jasny cień, nabieram go na taki płaski pędzelek i delikatnie tutaj jeszcze czyszczę. I to jest, zobaczcie, tak napigmentowany cień, że ja muszę go tutaj jeszcze przeblendować, tak żeby to nie było aż takie widoczne. Zobaczcie, jak szybko udało mi się to oko zrobić, czyli ten gadżet, czyli kartonik jest też naprawdę bardzo przydatny i zamiast plastra, jeżeli na przykład macie taki plaster, który odbija Wam się na skórze i zostaje ślad, to lepiej posłużcie się kartonikiem, bo ten sposób może się okazać dla Was lepszy. Co nam zostało? Brązowa kredka na linię wodną, ponieważ ja zawsze daję kredkę. To znaczy czasami posługuję się cieniem, ale wydaje mi się, że kredka się dłużej utrzymuje. Teraz przejdziemy do powieki dolnej. Wezmę taki cieniutki pędzelek marki G S A P i ten ciemny cień na czubek i przy samej linii rzęs daję ten brąz wpadający w pomarańcz. Tak jak powiedziałam, to są ciepłe odcienie, ale one się tak ładnie trzymają powieki, nie rozchodzą się na boki. Nie wiem, ja nie wiem, jak to określić, słuchajcie, jak, jak, jak tych palet mam dużo, to mam porównanie i wiem, jak się zachowują jedne cienie, jak się zachowują inne. On jest tam, gdzie ja chcę. Nieraz niestety jest z tym różnie, gdzieś tam te cienie migrują, przemieszczają się na taką kuleczkę. Nabiorę tej morelki, które, którą nakładałam tu na samą górę i jeszcze sobie dokładnie tutaj pod spodem wyblenduję. O, i całość zrobiona. Zobaczcie, jak szybko. Na dolną linię też dam trochę kredki, ale tylko tak w zewnętrznym kąciku. I oko gotowe. Został nam tylko tusz. Najpierw serum Varieté. Przyznam szczerze, że bardzo lubię to serum. To znaczy ono mi faktycznie delikatnie jakby zagęszcza, wydłuża i z tym serum lepiej to wygląda niż bez.
Tusz Eveline, ale tym razem Celebrities. On też jest bardzo dobry. I ostatnio maluję rzęsy patrząc w dół. Już bym chyba o tym sposobie mówiłam. Dolne rzęsy tylko w kąciku. Damy trochę wyschnąć, nałożymy drugą warstwę tuszu. Zwróćcie uwagę, jak wygląda jedno oko, jak wygląda drugie oko. Gadżet rewelacyjny, szybko zrobiona, zrobiony makijaż bez problemu. Bardzo mi się podoba, nie wiem jak Wam. Ja jestem za tym, żeby sobie ułatwiać życie, a przy pomocy takiego właśnie kartonika dzisiaj sobie ułatwiłam makijaż oka i myślę, że Wy też w prosty sposób makijaż oka z tym gadżetem wykonacie. Paletę też bardzo gorąco Wam polecam. Tak jak powiedziałam, dostałam ją w prezencie urodzinowym. Absolutnie nie jest to żadna reklama. Uwielbiam ją, podoba mi się. Same zresztą widziałyście, jak szybko mi się udało przy pomocy tej paletki wyblendować. Czasami warto mieć jedną droższą paletę niż dziesięć tanich, no, z którymi nam trudno się pracuje, bo powiem Wam szczerze, że tak naprawdę nie chcę powiedzieć źle, bo te tanie palety też czasami są dobre, ale wydaje mi się, że z tymi droższymi mm, nieraz pracuje się zdecydowanie lepiej. Oczy mam już wyblendowane, tak jak widzicie, tak to się prezentuje. Bardzo szybko też zrobiłam drugie oko, więc na pewno ten sposób każdej z Was przypadnie do gustu. Jeżeli nie lubicie plasterków, to przy pomocy kartonika bądź karty bankomatu starej oczywiście też uda Wam się taki makijaż zrobić. A i to już wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Paletka jest naprawdę świetna. A ja już się żegnam z Wami cieplutko. Do następnego filmu. Buziaczki, trzymajcie się, cześć.